Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam znakomite według mnie ćwiczenie na pośladki. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, ćwiczenie, które Wam zaraz zaprezentuję, będzie wymagało posiadania takiego oto pasa z łańcuchem, który możecie sobie zamówić na Allegro, wpisując w wyszukiwarce na przykład pas obciążeniowy, czy też pas do dipów. Jego koszt to około pięćdziesiąt złotych. Jednak my wykorzystamy go nieco inaczej, ponieważ dzięki niemu jesteśmy w stanie komfortowo, wygodnie wykonać przedstawione przeze mnie zaraz ćwiczenie na pośladki, które według mnie jest niesamowicie skuteczne. Będziemy tutaj działali w dwóch płaszczyznach, w pionowej i w poziomej, dzięki czemu nasze pośladki zostaną niesamowicie zaatakowane i naprawdę od serca i od pupy polecam Wam to ćwiczenie. Także zastanówcie się, ja tak naprawdę zamówiłem takie dwa pasy. Jeden zostanie na mojej siłowni do mojego treningu, a ten właśnie, który widzicie, będzie jeździł ze mną na treningi z moimi klientkami, żeby jeszcze lepiej wykorzystać potencjał ćwiczeń na mięśnie pupy. Ale do rzeczy, jak tego użyć? Przede wszystkim potrzebujemy wyciągu albo bramy yy, i karabinczyka, bloczka tutaj ustawionego mniej więcej na okolice stawu biodrowego, może nieco niżej. I w tym momencie musimy zaczepić sobie tutaj na środku mniej więcej tego łańcuszka karabinczyk. Oczywiście musimy założyć też odpowiedni ciężar. Na początku polecam, żeby to nie były jakieś ogromne obciążenia, tak żeby po prostu wyczuć to ćwiczenie. Co teraz? Wchodzimy sobie tutaj do środeczka. Tak. I w tym momencie blokujemy się tutaj w wygodnym miejscu, na pewno nie na brzuchu, nie możecie tego zrobić za wysoko, ponieważ zamiast ćwiczyć stawem biodrowym, będziecie po prostu wciskali ciężar w swój pępek, a tego nie chcecie. Także sprawdźcie tutaj, czy jest wygodnie. Oczywiście w przypadku mężczyzn trzeba tutaj uważać, bo można sobie coś wgnieść do środka, a tego naprawdę bym nie chciał, nawet poświęcając się dla Was, dla tego kanału. Także ja ustawiłem sobie tutaj mniej więcej przy kolcach biodrowych. Też nie mogę tego obniżyć, ponieważ mam tutaj e, tą komóreczkę mikrofonu bezprzewodowego. I co jeszcze? Ja nie chcę tylko działać z tym pasem, ja jeszcze chcę zaatakować pośladki z drugiej strony.
Mamy ciężar, przygotowujemy sobie ciężar. Zobaczcie, ja mam tutaj hantle, dwie piętnastki, które czekają na mnie i na moje pośladki, żeby je mocno zaangażować. Ale oczywiście w Waszym przypadku może być to również sztanga, ketle, cokolwiek, co waży. Dobra, i co teraz robimy? Przede wszystkim musimy tutaj naciągnąć ciężar na siebie, sprawdzić, czy jest nam wygodnie. I teraz tak, chwytamy ciężar, hop, wysuwamy się do przodu, może troszkę do boku pójdę, żeby było mnie widać. I teraz tak, nogi mniej więcej na szerokość bioder, rotujemy stopy w strony zewnętrzne, czyli palce lekko idą do boku, co już w jakiś sposób otwiera miednicę, e, wprawiając nasze biodra jakby w rotację zewnętrzną, tą, którą e, lubi pupa. I co teraz? Tutaj bliziutko będziemy szli po nogach. Ja nie mogę za bardzo, bo mam tutaj tą komórkę e, mikrofonu bezprzewodowego, ale postaram się to wykonać tak, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Mocno spinamy brzuch, wbijamy stopy w podłogę, mamy proste plecy. I co teraz? Schodząc powoli do dołu, wypychamy biodra, mamy proste plecy. Rozciągamy z tyłu uda. Bach! Spięcie! Spiąłem w tym momencie pośladki. W tył pochylenie miednicy je wprowadziłem, także nie robię przeprostu, nie zostawiam pupy z tyłu, dopinam je. Dopinam tyło pochylenie miednicy. Powolutku do dołu schodzę, wypycham biodra do dołu, do tyłu. Bach! Spinam pośladki. Można to zrobić w miarę agresywnie, tak żeby je dopiąć, mocno ścisnąć półdupki do siebie. Co dalej? Powolutku do dołu. Lekko zgięte kolana, ale tylko lekko. Bach! Spinam mocno tyłek. Powoli do dołu. Bach! Jest to tak naprawdę ruch, ruch hip hinge, czyli wyprost i zgięcie stawu biodrowego, czyli wykorzystanie najważniejszej funkcji mięśni pośladkowych. Słuchajcie, jeżeli chcecie je dobrze przetrenować, to bez prostowania w stawie biodrowym raczej nie macie na to szans, ponieważ jest to kluczowa funkcja mięśni tyłka. A w tym momencie ciężar, zobaczcie, ciężar pcha mnie do tyłu, a ja prostuję tutaj, przeciwdziałając sile wyciągu. Hantle, które przed chwilą trzymałem, ciągną zaś mnie do dołu, a ja prostując się przeciwdziałam grawitacji. Mamy dwie siły, dwie skuteczne siły, które będą dodatkowo wzmacniały nasze mięśnie pośladkowe, powodowały jeszcze większe mikrourazy mięśniowe, a co za tym idzie, wprawiały nasze pośladki jeszcze w lepszą hipertrofię, czyli budowanie masy mięśniowej. Pamiętajcie o tym, żeby zrobić to odpowiednio technicznie, czyli czując tutaj stabilność. Musicie spiąć brzuch, proste plecy, pracujecie w stawie biodrowym, wypychając go do tyłu i bach, tutaj dopinając, tak? Oczywiście z boku patrząc, ja jestem lekko przekrzywiony, ponieważ ten wyciąg cały czas mnie spycha. Zobaczcie, On mnie cały czas spycha do tyłu, ale dzięki temu ja jestem w stanie fantastycznie przeciwdziałać tej sile i aktywować mięśnie pośladkowe. Także trening, ćwiczenia to nieustanna walka, a w tej walce chcemy wygrać, a wygraną będą Wasze efekty. Także pamiętajcie o tym i o tym, żeby regularnie trenować, dawać nowe bodźce swojej pupie. Czego tutaj powinniśmy się wystrzegać? Przede wszystkim przeprostowania w kręgosłupie. To już pokażę bez hantli, ponieważ jest mi tu niewygodnie przez e, kieszeń e, z tym mikrofonem. Czyli na pewno nie robicie czegoś takiego. O, to jest psucie swojego kręgosłupa, tak? Gdzie tu jest aktywacja pośladków? Tutaj jej nie ma. Kolejna sprawa to garbienie się, tak? Takie, takie, o, dzwonnik z Notre Dame, tak? Dzwonnik z Notre Dame Pocahontas. Tak nie robimy. Musimy tutaj mocno spiąć korpus. Pamiętajcie, to ćwiczenie polega tylko i wyłącznie w pewnej mierze na zgięciu i wyproście stawu biodrowego. Czyli tutaj ruch na prostych plecach, wypychamy pupę do tyłu, bach! Ja wiem, że to może dwuznacznie wyglądać, że ktoś na siłowni wypycha ten tyłek do tyłu, ale bez tego nie będzie angażu mięśni pośladkowych w tej płaszczyźnie tutaj poziomej. Także o tym pamiętajcie. Załóżcie odpowiedni ciężar. Oczywiście mięśnie pośladkowe lubią duże ciężary. Tak, ale przy odpowiedniej technice. Oczywiście ostatnie powtórzenia, dwa, trzy, mogą być nieco lekko tak szarpane, ale pierwsze muszą być doskonale wykonane przy odpowiedniej technice. Wówczas będziecie cieszyć się oczywiście i zdrowiem swojego ciała, i również efektami sylwetkowymi. Mam nadzieję, że tym materiałem Wam pomogłem. Macie kolejny przykład, kolejny sposób na to, żeby nie nudzić się na treningu i fantastycznie aktywować mięśnie pupy. Zapraszam do grupy Do Celu z Pasją Team na Facebooku, gdzie wzajemnie tworzymy społeczność nie tylko pośladkowiczów, ale również osób, które po prostu chcą wzmacniać swoją sylwetkę. Jeszcze tylko nie wiem, może zrobię takie małe konkursy na to, jak nazwać to ćwiczenie. Może nazwiemy to tak zwanym przemkowym e, martwym ciągiem. No nie wiem, e, dajcie mi jakieś pomysły, to wtedy może jakoś odpowiednio tutaj e, nazwiemy ten ruch. Oczywiście jest to w pewien sposób martwy ciąg na prostych w założeniu nogach, które są lekko zgięte w stawach kolanowych. Pamiętajcie o tym, żeby tych stawów nie zginać już bardziej na dole, bo wówczas stracimy aktywację mięśni pośladkowych, a więcej pracy przejmą mięśnie czworogłowe uda. Jeżeli jednak te kolana się będą lekko zginać, oczywiście to nie jest jakiś problem. Ważne, żeby nie zrobić tutaj y, przysiadu. Także dziękuję za ten materiał. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam pomógł, udostępniajcie go dalej i mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał i będziecie ze mną również w następnych materiałach. Do celu z pasją. Cześć!